Witaj, nazywam się Patryk Młodzianowski i jestem opiekunem Koła Naukowego Informatyki Stosowanej w Państwowej Uczelni Zawodowej imienia Ignacego Mościckiego w Ciechanowie. Dziś chciałbym opowiedzieć Ci o dwóch programach realizowanych na kierunku informatyka, które pozwalają studentom zwiększyć swoje kompetencje i umiejętności. Pierwszy z nich to S A P University Competence Center. Obecnie trudno wyobrazić sobie prowadzenie biznesu bez wykorzystania systemów klasy E R P. Ilość informacji generowanych i przetwarzanych w obiegu gospodarczym wzrosła w ostatnich dziesięcioleciach do niespotykanego wcześniej poziomu, co determinuje konieczność wykorzystania informatycznych systemów wspomagających. W ramach S A P University Competence Center na naszej uczelni prowadzone są zajęcia z podstaw administracji S A P Basis, które przygotowują studentów do pracy z jednym z najnowocześniejszych systemów informatycznych wspomagających obsługę biznesu. W kursie poza obszarem administracji studenci zdobywają kompetencje w obszarze programowania w języku A B A P, który jest podstawowym narzędziem tworzenia i rozwoju systemów S A P. Dzięki zdobytym umiejętnościom absolwenci naszego kierunku są świetnie przygotowani do podjęcia pracy zawodowej jako specjalista, administrator lub konsultant systemów S A P. Drugim programem, w którym studenci kierunku informatyka mogą wziąć udział, jest Azure DevTools for Teaching. Oferuje on darmowy dostęp do wybranych produktów Microsoft w edycjach przeznaczonych dla firm. Lista produktów jest bardzo długa, dlatego pokrótce przybliżę Ci te narzędzia, które możesz spotkać w swojej przyszłej pracy zawodowej. W katalogu Azure DevTools for Teaching znaleźć możemy Visual Studio Enterprise dwa tysiące dziewiętnaście, czyli najbardziej znane środowisko deweloperskie wspierające wiele języków programowania. Edycja Enterprise wyróżnia się zaawansowanymi modułami testowania kodu, wsparciem dla programowania wieloplatformowego oraz większymi możliwościami debuggera i narzędzi diagnostycznych. Kolejnym na liście jest Visio Professional dwa tysiące dziewiętnaście. Jest to oprogramowanie służące do tworzenia rozbudowanych diagramów, stosowane zarówno przez architektów I T, jak i project managerów. Edycja Professional zapewnia dostęp do gotowych profesjonalnych szablonów dwustu pięćdziesięciu tysięcy kształtów spełniających standardy branżowe, w tym B P M N dwa zero i U M L dwa pięć. Do dyspozycji mamy także Project Professional dwa tysiące dziewiętnaście. Program, który z pewnością powinny poznać osoby aspirujące na stanowiska kierownicze w branży I T. Jak można się domyślić, służy do kompleksowego zarządzania dużymi projektami.
Pakiet zawiera także jedną darmową domenę, którą można zarezerwować na stronie partnera Microsoftu name kropka com. Domena zabezpieczona jest certyfikatem S S L, który także otrzymujemy za darmo. Dzięki temu możesz utworzyć i opublikować w pełni bezpieczną aplikację internetową, blog czy stronę wizytówkę. Azure DevTools udostępnia także Windows Server dwa tysiące dziewiętnaście w edycjach Essentials, Standard oraz Data Center. Jest to system operacyjny zoptymalizowany pod zastosowania serwerowe. Poszczególne edycje oferują zaawansowane możliwości w zależności od stopnia zwirtualizowania środowiska. Pozycja obowiązkowa dla każdego administratora I T. Innym potężnym narzędziem na naszej liście jest Azure DevOps Server dwa tysiące dwadzieścia, czyli platforma do automatyzacji procesu zarządzania wytwarzanym oprogramowaniem. Pozwala na tworzenie repozytoriów kodu, automatyzację testów czy wdrażanie filozofii Continuous Integration. Jeśli chciałbyś zostać inżynierem DevOps, to koniecznie powinieneś zaznajomić się z Azure DevOps Server. W naszym zestawieniu znalazł się także popularny Windows dziesięć, czyli najbardziej znany system operacyjny Microsoftu dla użytkowników indywidualnych. Studenci mogą uzyskać licencję na edycję Education, która pozwala cieszyć się większością funkcjonalności znanych z edycji Enterprise. W ramach Azure DevTools for Teaching możliwe jest także uzyskanie dostępu do szkoleń na żądanie na platformie Wintellect Now. Znajdziesz tam kursy dotyczące najnowszych technologii opracowane przez najbardziej poważane nazwiska w branży. Kursy te mogą okazać się nieocenione przy przygotowaniu do egzaminów certyfikacyjnych Microsoft. Jak widzisz, lista jest dość długa, a to nie wszystkie korzyści, jakie wynikają z uczestnictwa w programie Microsoft Azure DevTools for Teaching. Jeśli marzy Ci się kariera inżyniera oprogramowania, kierownika projektów, administratora lub architekta I T, to informatyka na Państwowej Uczelni Zawodowej imienia Ignacego Mościckiego w Ciechanowie jest miejscem, w którym pomożemy Ci te marzenia zrealizować. Dlatego nie czekaj, nie zwlekaj i dołącz do nas już dziś. Do zobaczenia! Widzimy się na zajęciach.